Cześć, mam na imię Kamil i nie uwierzysz, ale mieszkam w stodole. Dzisiaj pokażę Ci, co robię, a mianowicie raczej co kończę, bo kończę się, ale nie tylko, bo tak samo izolację stropu. Planuję tam mieszkać, więc muszę to zaizolować. Jestem już praktycznie na finiszu. Doszły mi wszystkie materiały, a mianowicie taka oto folia. Jak myślisz, ile kosztuje rolka tej folii? Zdradzę Ci na końcu filmu. I tak samo co dotarło, dotarły te uchwyty do trzymania sufitu. Żebyście sobie nie myśleli, że do czegoś innego. Mam nadzieję, że dzisiaj to skończę. Przynajmniej takie jest założenie, więc póki kur jeszcze nie pieje, bo wstałem przed nim, to biorę się za robotę, piję herbatę, kawę, nie kawę, pyknę kawę i jazda. Kur zapiał. W nocy była wichura, odleciało to. Zastanawia mnie, że to jajko odlatuje, a to, jaka by nie była wichura, to ono dalej stoi. Nawet się zastanawiałem, czy jak spadnie, to czy nie zrobi dziury w tym. Na pewno zrobi, jak tylko spadnie. Ale czy spadnie? Nie wiadomo. Niestety tylko tyle kawy dzisiaj mi przysługuje, tak stwierdził ten oto ekspres. Chyba tu jest potrzebny coffee doctor. Ja sobie pomieszam kawę, biorę te wszystkie graty i lecę z tematem. A tobie życzę miłego oglądania. Zobacz, elegancka dziura, nie? No właśnie, też tak uważam. Tu są te uchwyty. Kurde, myślałem, że będą dłuższe. Złapałem to jednym uchwytem takim, ale już widzę, że będę musiał to troszeczkę podreperować. Czy w ogóle jest sens łapania tego? Tu widzisz, jaka krokwa brzydka. Tu jest kolejna krokwa. Nigdzie nie jest to chwycone. No i zobacz, pokażę ci coś. Ty sobie tu bądź. Patrz, to nie jest nigdzie przykręcone. Czy to lata? Nie lata. Czy jak się tego złapie, to czy to... No nie. Nic się z tym nie dzieje. Ale tak, lata. Więc ja to chwycę tym uchwytem. Tutaj to tak jest. Jeżeli chodzi o chodzenie, to tak średnio. Tylko nikt tego nie będzie tutaj popychał do góry z jednej strony. Ale to się nic nie dzieje. No i popatrz, co się dzieje z tym uchwytem. Nie wiem, czy widzisz, czy nie widzisz, ale ja ten uchwyt wygnę tu. Bo on ma tylko tak na dobrą sprawę To tylko podtrzymać. Dlaczego nie oheblowałem tych krokiew? Bo tu od wewnątrz to nie trzeba. Tak, nie trzeba. Tak ustalamy. O! I co ja teraz zrobię? Wkręcę to. Ta wkrętarka już tyle przetrwała. Zobacz. Jest złamana, sklejona i działa. Wiesz, ile takich wkrętarek już zamęczyłem? 3. Jestem rozchwytywany. No właśnie. I co ja ci tu pokazuję? A, pokazuję ci, jak to montuję. Nie wiem, zobacz, zrobię to tak po prostu totalnie z kosmosu, czyli zagnę to tu, ale mam palec. Jakbym grzebał nim w nosie. Tu. I po prostu to przykręcę. I wtedy złapię to od wewnętrznej strony tu i tu. Zapewne zapytasz mnie, dlaczego ta konstrukcja jest drewniana? Otóż odpowiadam Ci bardzo prosto i rzeczowo. Ta konstrukcja jest drewniana dlatego, ponieważ tu znajduje się sala kinowa. Wiem, że nie wygląda. Tu znajduje się ekran. Jak myślisz, co tutaj będzie? Potężne nagłośnienie, imersyjny dźwięk. No i co? No i to wszystko będzie tutaj nieźle napierdzielać. A żeby tak było, to nie może nic tu wpadać w drgania. Ja lubię po prostu ładny, czysty dźwięk, więc izolacja odpowiednia. No i drewno. Drewno jest najlepszym izolatorem, jest najlepszy do właśnie budowy studia nagraniowego na przykład. Znam się na tym. Zaufaj mi, jestem inżynierem. No i teraz patrz, przykręcam to tu. Wiem, że te uchwyty powinny być nie powinny być metalowe, no ale co ja ci poradzę. Tutaj muszę sobie ustawić na wkrętarce, żeby tego nie przekręcić, bo w salonie na dole, nie wiem, czy tam byliście, ale tam jest właśnie sufit podwieszony na stalowych profilach i to jest lipa. To znaczy lipa. Tak dla zwykłego śmiertelnika może to nie robi żadnej różnicy. Jak słuchasz cicho muzyki to i z telewizorka, to może tak, ale jak... O, ale się trzyma. Ale jak chcesz tu zamontować odpowiednie nagłośnienie, to dobrze, żeby ta konstrukcja nie wpadała w drgania. A uwierz mi, drewno nie wpada w drgania.
Więcej. Nadźgam to co krokwę. Tu, tu, tu. I co? Wywełnuję to. Na to czekałem. Czaisz bazę, że na to czekałem tyle dni? Gość od 1 stycznia mi to wysyłał. I coś ci powiem jeszcze. Jak kupujesz tego typu uchwyty, to wiesz, co oni podają? Podają długość całą. Niby jest napisane, że długość taka po złożeniu. Po złożeniu jest połowę z tego. Ja chciałem, żeby to było takie długie. Takie, że jak to złożę, to że będę w stanie to tak przykręcić i to aż mi tu dojdzie. No ale nie dojdzie, więc chwytam to tak. Nic się z tym nie stanie. To będzie dobrze zrobione. Uwierz mi na słowo. Znam się, jestem inżynierem. Nie. Nie przejmuj się, lecimy. Pyk. Poinstalowane, pomontowane. Co jeszcze chcę Ci pokazać? Dość istotna rzecz, a mianowicie zobacz, jak tu jest ułożona wata. Tutaj nie wiem, czy nie powinienem tego poprawić, bo chyba tam w tamtym wariancie chyba dawałem tu wcześniej właśnie jeszcze jedną pomiędzy tą deskę i chyba tak bym musiał tutaj też zrobić, ale tu widzisz, tu wchodzi ładnie, więc to chyba jest kwestia po prostu złego ułożenia. No i zobacz, jak tu to wygląda, widzisz? Wata dolega. Czekaj, stanę sobie dalej, żeby ci lepiej to pokazać. Zobacz. Widzisz? Wata. Staramy się ją ułożyć jak najszczelniej się to da zrobić. No i lecę z tą drugą warstwą, kończę to, folia i... No i elo, i elo. Widzisz, tam już jest zrobione. Tylko tu jest do zrobienia i folia. Trzeba sobie radzić. Idę po watę. Idę po watę. 60 i 40 i układam to do końca. Już mam tego dość.
Dokonałem stosownych obliczeń, żeby zamontować ten trójkąt do góry. No i zaraz spróbuję to wyciąć i zobaczymy, czy to pyknie, czy nie pyknie.
I co tam zauważyłem, że tu ma być 32, bo do końca nie sięgnie, więc 32. To ma być 32. Płyta ma cała 120, więc tyle, ile potrzebuję. I tu zaznaczam 130, bo płyta ma 2,60, tak? I to samo tu.
Powiem Ci, że ta łata kosztowała 200 zł. Już dawno temu ją kupiłem, ale ona się sprawdza do wielu rzeczy, do wielu zastosowań. Już jest trochę wyjechana, ale działa cały czas. Chodź, zaniosę Ci tam na górę, to zobaczysz, jak to wnoszę. Kurde, ten statyw jest mizernej jakości, no ale 20 zł za niego dałem, więc nie spodziewam się po nim szału, ale widzisz, i to tam zaraz Kamil zamontuję, albo i nie. Jeżeli uda mi się to tam wnieść i zamontować, to najprawdopodobniej oglądasz ten film. A jeżeli nie, przykre. No dobra, no dobra, no dobra. Wkrętarka, wkręty. Najważniejsze i ja lezę. No.
Jeszcze najważniejsze, przecież bit do rygli. Nawet nie poszło tak źle. Teraz idę po poziomicę, po poziomicę. O, tu leży. Bo tak na oko to trafić w taką deskę jest ciężko po prostu. A że nie ma tych znaczników. Co prawda zrobiłem sobie kreskę u góry i wiem, że idzie do poziomu na pewno, bo inaczej bym tego nie zrobił. No ale nie widzę. Tu widzę na dole, a u góry tam jest trochę przesunięte. Nie wiem dlaczego, nie pytaj mnie. Wiem tyle, że będzie to trzymał sufit, więc powinno być dobrze.
Dobra. <clears throat> Zgubiłem ten bit, gdzieś spadł tam na dół i nie mam go. Nie wiem, czy ktoś zwrócił uwagę, że odkręciłem tą płytę jeszcze raz. Wiem, że to jest błąd, tak nie powinienem zrobić. Jeżeli ją już przykręciłem raz, to nie powinienem jej odkręcać. Ale sprawdziłem sobie tutaj poziom i okazało się, że nie mam poziomu. Minimalnie, ale uciekało to od poziomu. A ja tu będę jechał płytami w dół. Więc jeżeli teraz nie mam poziomu i ta płyta zacznie mi tutaj uciekać, to tam na samym dole będę miał jakieś po prostu cyrki, a nie o to chodzi. Nie chce mi się obcinać tych płyt pod jakimś kątem kosmicznym. Łatwiej było mi ją odkręcić, przykręcić tutaj sobie deskę, ładnie ją wypoziomować i przykręcić jeszcze raz, niż walić się normalnie z tym badziestwem. Bez sensu robota i lepiej, że to poprawiłem teraz, niż żebym się później z tym musiał borykać. Jeżeli ma iść prosto, to musi iść prosto. Po to jest poziomica. Mogłem sobie postawić laser, tylko że tutaj jest ta dziura i ja podejrzewam, że prędzej czy później ten laser poleci tam w dół i już będzie finish. Jego żywota się dokonają, więc staram się z nim ostrożnie obchodzić, bo to jest jedyna rzecz, która w miarę precyzyjnie pokazuje mi tutaj, czy ja w ogóle to jakoś w miarę realnie dobrze buduję, czy nic z tego. A, ja tutaj nic nie buduję jak coś, tylko płytuję. To nie budowanie. Budowanie to wtedy, kiedy budujesz, a tu nie buduję. Zapamiętaj, nie budujesz. Jeżeli ktoś przyjdzie do ciebie i zapyta się, panie, co pan budujesz? Panie, ja nic nie buduję. Żadnego budowania. No dobra, dokręcam tą resztkę tych śrub I montuję tą watę do końca. No jak to skończę, no to klej. A, bo ja tu nie dałem folii, o kurde. I gdzie ja się chwycę tą folią? Wystaje ta u góry. Chwycę się do tej u góry. Już to nie problem. Więc zacznę z folią, wyjadę stamtąd. No, już jest rozwiązanie. Pyk. Zobaczysz to później. Możesz nie uwierzyć, ale znalazłem. To aż jest nie do wiary. To jest bit, który jest właśnie do regipsów. Dlaczego? Dlatego, że nim nie przekręcisz. On ma ten dystans taki PH2. I to przylega idealnie do płyty. W pewnym momencie się przestaje kręcić i widzisz, on już jest wyrobiony, a i tak działa. Także polecam Ci to kupić, jeżeli zajmujesz się kartą gipsami. Zresztą, jeżeli zajmujesz się kartą gipsami, to na 100% masz taki bit, albo masz 2 razy lepszy, albo 100 razy lepszy, bo to jest jakieś... No właśnie, to jest właśnie to. Ale działa. Liczy się to, że działa. Dobra, cisnę, pędzę, rękami kręcę, albo i nie. Bęk, już niebawem skończone. Jeszcze tylko z rok i już będzie. Może nie.
Miałem to skończyć, ale to jest robota nie do przerobienia. Nie zdążę tego zrobić. Jest godzina już 20, więcej nie robię. Jeżeli podoba Ci się taki content, zostaw łapkę w górę. Jeżeli nie podoba Ci się, to zostaw łapkę w górę. Może suba i dzwoneczek i coś tam, komentarz napisz. Zobacz, ja tam pracuję u góry. Widzisz? Chodzę po tych deskach. Teraz najważniejsza jest folia. Folia, folia, folia. Folia musi być jak najszczelniejsza. Pamiętaj, najistotniejszym elementem tego całego poddasza jest ta folia, ponieważ ona izoluje przed wilgocią. Wełna jak będzie wilgotna, koniec. Jeżeli podoba Ci się taki content, łapka w górę, no i obserwuj następne odcinki. Może to skończę wtedy.